Cześć. Dzisiaj M12 Cafe po rozpakowaniu, oczywiście Junak. Tutaj mamy do zrobienia w odróżnieniu do Vintage'a lub klasycznej M12 do zrobienia jest tylko i wyłącznie przednie koło i kierownica, nic więcej. Tył jest gotowy, bo po prostu jest zupełnie inny, więc tutaj się tego nie robi. Dużo większe, słuchajcie, kierunkowskazy ma niż te wcześniejsze wersje. Następna różnica, no to już ktoś mówił, gdzieś na filmie widziałem, że jest inne wykończenie licznika, ale to co najciekawsze, to tak, jest inny kształt ramy tutaj. O, widać, ona taka jest troszeczkę półmat, jak gdyby, a nie błyszcząca. I to co najważniejsze, zobaczcie. Metalowe osłony. Vintage i zwykła M12 ma tutaj plastikowe te osłony. Tutaj mamy metal. Także troszeczkę jednak coś zmienili. Poszło to do przodu. Postarali się jednym słowem. Cena rośnie, ale widać tutaj zmianę na plus. I tyle, słuchajcie, no. Jak zwykle. Po rozpakowaniu szybki filmik, nie? A, dobra, jeszcze wam pokażę tutaj w pudełeczku. O, mamy oś, koła. Mamy zestaw śrubek, które będą potrzebne. Narzędzia i do mocowania kierownicy. Tutaj element. Błotnik, przedni lusterka. Mniejsze lusterka są niż standardowo, okrągłe. Zobaczę po rozpakowaniu, zmontowaniu. Tyle.